Pierwszy wjazd w pszenicę z rozsiewaczem. Tylko kurwa pustym, bo zepsutym. Siemano, z tej strony Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku o, coś ujebałem. Pojedziemy z azotem. Znaczy się aktualnie nie pojedziemy, bo się rozsiewacz zepsuł. Kurwa, stał i się zepsuł, nie? <laughs> Powiecie, że moja wina, bo po siewie pszenicy widocznie go za słabo umyłem. I co się stało? Nie mogę otworzyć ani młotkiem, ani hydrauliką, ani kurwa niczym nie mogę otworzyć tych wajch. Niestety. Bo się tam pozapiekały. Nie mam tu WD-40. Nie mam tu narzędzi za bardzo. Nie mam tu kurna nic. Jestem w ciemnej dupie. Ani to czym opukać nie ma. Ani to nie ma czym opukać. Ani ostukać, kurwa. Jaka chujnia, nie robota. Coś tam ze sobą wziąłem. To wszystko jest gówno kurna warte. W starciu z fantastycznym polskim zardzewiałym rozrzutnikiem do nawozu. No to chociaż trochę kurwa odgiąć. Ale nie. Zapomnij. Nie ma chuja we wsi. Ja pierdolę. Ja to se pojechałem kurwa siać nawóz dzisiaj. A to jest aż tu. Ja pierdzielę. Pewnie tu gdzieś łapnięte jest. Się, żeby wbić tu kurwa i poodginać chociaż cokolwiek. To by puściło. Ale nie ma. Śrubokręta, nie ma nic. Spróbuję może hydrauliką sobie pomóc. Ach, może wtedy pójdzie. Na przykład jedno spróbuję wyszarpnąć, a potem drugie. O, coś ujebałem. Coś się upierdoliło. Zawleczka się wyrwała. Ja pierdolę z taką robotą. Nic, ja to biorę na dom rodzinny, na warsztat. Tam będziemy robić. Jaja są.
Proszę Państwa, pierwszy wjazd w pszenicę z rozsiewaczem. Pierwszy wjazd z rozsiewaczem, tylko pustym, bo zepsutym. Ale jaja. Dobra. Ja pierdzielę. No i dupa. Tu mam przynajmniej WD 40, więc spróbujemy najpierw tak. I tak chyba muszę odpiąć, bo tu nie będę miał dobrego dostępu. Już miałem mieć posiany nawóz. Miała być akcja szybka. A co jest? Zesrany sprzęt. Ech. Co jest? Hydraulika niezluzowana? Ach, hydraulika niezluzowana, widzicie? Je. Dobra, trzeba podjechać 60. Tu na szczęście tylko zawleczkę zerwało. Ale już się bałem, że coś się gorzej zrobiło. To był przypał. To się wybijakiem wywali zaraz. Tylko ja nie mam takich zawleczek. Ale to można gwóźdź dać. Zawsze. Czy coś. Dobra. Ścięło zawleczkę. Dobra, teraz trzeba tamto wydobyć. A jakby to coś śrubokrętem zrobić? Ale chyba będzie trzeba.
O! Jest. Odgiął się, odgiął się, dobrze. Dobrze. O to. O, rusza się. Patrzcie. No, tak jest. Aś tu gamonie. Kurwa, pogięte dodatkowo jeszcze. Teraz to trzeba tam wyczyścić. Bo to tak nie może być. No nic, to drugie też tak wybije. Jak wybije, to się spotkamy. Drugi też już wyszedł. W międzyczasie się ciemno zrobiło. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Nie, pewnie nie. Ale nikt nie mówił, że robię dobrze. Kurwa, przesmarowałem to smarem. Grafitowym? Nie, EUT. Przesmarowałem to smarem. I teraz musi chodzić. O. Nie ma bata. Czekajcie, to jest to. Tam oczywiście wyczyściłem, wyskrobałem wszystko. O. Więc jest spoko. To już będzie działało. Oczywiście zawleczki gdzieś pogubiłem, bo jak na gospodarstwie je sobie tu położyłem, no to potem byłem tak wkurzony, że <laughs> pojechałem i gdzieś musiały spaść. Trudno. Jeszcze tu zawleczka. Tu, tam z gwoździ zrobię, pierdzielę. A, dałem tu zawleczki w postaci gwoździ. Tutaj. Powinno to hulać teraz. Tam już się ruszają. Już się da. No i co? Podpinam ciągnik i próbuję jeszcze to otworzyć. Zobaczę, czy wszystko działa i jutro sobie pojadę z azotem. O, skubane.
Okej. A w ogóle coś wam pokażę. Patrzcie. Mam nowiutki łącznik górny. Chyba w ogóle krótszy od tego mojego. No właśnie. Krótszy od tego mojego. Będzie do takich sprzętów, które potrzebują krótkiego łącznika, właśnie jak opryskiwacz, rozsiewacz. A tamten będzie do pługa i do agregata. Łącznik dostałem za to, że jestem taki fajny od kolegi Igora. Także serdecznie pozdrawiam. Dzięki, Igor, za ten łącznik. A gitarę ci zrobię w najbliższym czasie, bo już mam klucze, także wszystko będzie zrobione. O kurde, coś się ugięło. Mamma mia. O kurde, to tu nie wejdzie. Nie no, musi wejść przecież. No i kurwa, faktycznie nie wejdzie. Czemu tak? Co jest grane? No to się pocieszyłem nowym łącznikiem. Czego to nie pasuje? Tu jest za wąskie. Kurde. Niedobrze. Ja chciałem to użyć. Co jest kuźwa? Może trzeba to upitolić. Kurde, dobra, to na razie daję stary, trudno. Okej. Czyli tak. Czyli to. O. A, światła. Hydraulika. Dobra. Okej. Otwarło się. No, elegancko, patrzcie.
Teraz je otwarte, więc spoko. Trochę syfu tu naleciało z tego garażu. To się wydmucha jeszcze. Będzie można jutro jechać z azotem. Wszystko tutaj działa, wszystko hula. Więc wałka nie podpinam, no bo to... O, wiadomo, że to będzie się kręci się. Ręką to się będzie wałkiem kręciło na pewno, nie? Okej. To by było na tyle na razie. Więc poczekamy, aż wstanie nowy dzień i pojedziemy z azotem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.